Kłaniam się wszystkim bardzo serdecznie. Kolejna część, myślę, że ostatnia, z cyklu naprawy tylnego koła do N S U Z D dwieście jeden Pony, trzydziesty czwarty rok. Otóż w międzyczasie yy, myślałem, co zrobić z felgą. I tak, zamówiłem nową rawkę, no bo ta już jest za mocno przeżarta. Niestety myślę, że to do nieodzyskania już jest. E, no i tak, e, nowa rawka okazała się mieć inne wypusty na nyple, także musiałem z niej zrezygnować, odesłałem. Zdjęcie wam wyślę, włączę tu w filmiku. No i tak, oprócz tylnego koła, co tutaj już jest rozebrane, mam jeszcze koło przód. No to wiadomo, ono jest w genialnym stanie. Naprawdę myślę, że to nawet centrowanie będzie wymagało tylko minimalnej korekty. Ale w międzyczasie nabyłem jeszcze to koło, które jest nie od mojego dokładnie modelu, bo jest pewnie od Z D B albo S L-ki. To jest chyba wersja licznikowa. Jest takie prawdopodobieństwo. Ale tak, ale tutaj sama rawka jest dobra, bo była naprawdę czymś grubo zabezpieczona, jakimś, jakimś grubo farbą. Nawet nie wiem, czy to nie jest jeszcze oryginalna farba, ale dziwna taka. Jest trochę zmasakrowana, bo tutaj idą różne rodzaje szprych. Jedna taka bardzo gruba, druga cienka. Postaram się to wszystko rozkręcić i e, może rawka mi się przyda, bo rawka jest identyczna, ta sama, a rawka nie jest w najgorszym stanie. Także postaram się to wszystko odkręcić. E, dam do piaskowania, zobaczę, jak wygląda rawka. Wiem, że w jednym miejscu tutaj, już pokazuję, była pęknięta, ale to myślę, że jest drobnostka. Myślę, że ktoś po prostu za mocno naciągnął. Tutaj zrobiłem zbliżenie, jest pęknięta. Myślę, że lekko młotkiem można stuknąć i po prostu to zespawać. To nie jest jakiś duży problem. Rozszprychuję, wypiaskuję, no będę wiedział, czy mogę to wstawiać, czy nie. Zamiast tej rawki. No oryginalna z tamtych lat, te same myślę, że roczniki albo dziesięciolecie, także oryginał to jednak będzie. A sama piasta jest dobrze zachowana. Następnie jak będzie gotowe, to zaplatanie i centrowanie. Obręcz rozszprychowana. Teraz jadę zobaczyć do piaskowania, w jakim to jest stanie. Tu jest to jedno pęknięcie i jak będzie w miarę dobre, to to się zespawa. No i będzie szprychowanie.
Tak jak Państwo widzieli, jesteśmy już jakiś czas temu po piaskowaniu. W międzyczasie e, zostały zaspawane otwory, które były na przykład pęknięte, nadszarpnięte czasem, czy coś z nim było nie tak. E, piastę już też mam wypiaskowaną, już tutaj sobie włożyłem poglądowo e, łożyska, w sumie konusy i ośkę. E, no i tak, no i jeszcze to wyszlifowałem dookoła te miejsca, które musiałem sobie e, podspawać. E, no i teraz zostało nam szprychowanie. Akurat też doszła do mnie paczka ze szprychami i dorobionymi ośkami, także właśnie robię opening. Opening jest. Hop. No i tak, w domówionych częściach, jeszcze od mojego znajomego, tu się znajdują repliki uchwytów do pibipki F D sześć D sygnału dźwiękowego Boscha, za co mu bardzo serdecznie dziękuję. W bardzo dobrej cenie mi to dorobił. Tu sobie kładę z boku. No i tak, co my tu mamy? Szprychy nie są podpisane. O, są podpisane. dwieście siedemnaście milimetrów, y, krótkie nyple, czyli krótce kopf. Okay. Tutaj mamy już chyba widzę, że długie główki. dwieście siedemnaście y, lange Kopf, czyli te długie nagięcie. Hop. Chyba długie dwieście czternaście, tak? dwieście dwanaście długie. No i tutaj będą dwieście dwanaście milimetrów krótkie. dwieście dwanaście krótkie. No i do paczuszki nam zostało tutaj jeszcze nowiutka ośka. Dorobiona na wzór, według oryginału. Hmm. No, co tu można powiedzieć? <laughs> No zrobiono tak, jak ma być zrobiona najprawdopodobniej.
Tutaj mamy dodatkowo jeszcze pierścień na, na piastę przód. No i starą, brzydką ośkę. Jeszcze tylko pokażę, jakby ktoś się zastanawiał, po co mi była ta nakrętka, to otóż w przednim kole N S U Z D i Z D B różniło się tym, że tutaj była nakrętka w tym miejscu, tam gdzie jest czarne. Zrobię lepsze przybliżenie. Była po prostu taka podkładka, nakładka, a w tym miejscu był po prostu, jeżeli się nie mylę, mogę się mylić, yy, ślimak, napęd, napęd yy, licznika. Tak, ale tutaj moja wersja Z D nie ma żadnej podkładki, za to ma u góry tą, którą ja nie miałem. I dlatego została dorobiona według oryginału i nachodzi o tak z góry. Jeszcze nie będę wbijał, żeby to najpierw wyczyścić i ładnie nasmarować. No, ale tak na marginesie, tym się różniła wersja Z D od Z D B, czy wersja po prostu licznikowa, bo oczywiście Z D też miały liczniki, więc w sumie też, też tu miały nabite. Tylko moja wersja nie ma licznika, stąd brakuje takiej nakrętki. Na pieści już sobie poznaczyłem długie, krótkie, długie, krótkie, żeby się nie pomylić. Tak samo tutaj długie, krótkie, długie, krótkie. Mm, idzie na zmianę. Długo, krótka, długo, krótka. Zaplotę i potem będę kolejno próbował odwzorować zaplot na rawce. Aby było łatwiej na samym początku, możemy sobie podzielić pracę i dać wszystkie krótkie, yy, jakby to określić, aby padały na lewą stronę. Czyli w ten sposób, tu mam krótką, to żeby nie szła w prawą, tylko w lewą stronę. I w tym momencie długą dam pod spodem, idącą na prawą stronę. I wtedy nie będziemy musieli przekładać szprych, jak już je zaszprychujemy. Czyli krótka na lewą stronę, długa pod spodem na prawą. I tak kolejno. Krótka pod spodem na lewo, długa pod spodem na prawo. I tak całe koło i tam łatwiej później praca. Jedna strona zaszprychowana, teraz idzie druga strona. Tak samo z drugiej strony układamy szprychy, te, które idą z dłuższymi główkami, czyli Lange Kopf, w lewą stronę, bo teraz jest odwrócone koło, i krótkie w prawą stronę. Jak to teraz zrobimy, to potem nie będziemy musieli się męczyć i po kolei każdą szprychę układać i rozkręcać, żeby przycisnąć pomiędzy szprychami do odpowiedniego ułożenia. Koło jest naszprychowane.
Jest na razie wstępna robota. Teraz trzeba to wrzucić w centrownicę i zobaczyć, jak to będzie się prezentowało. No nie powiem, nieła-, niełatwo było. Trochę mi to czasu zajęło, z jakieś trzy godziny. Jest całe wkręcone, ale jeszcze nie wycentrowane. Na razie wszystkie główki podokręcałem tak, żeby było, e, żeby kończyło się razem z gwintem. Aby wszystkie zaczęły, powiedzmy, od tej samej pozycji naciągać, centrować. I na razie są w miarę luźne takie. I zaraz zacznę tutaj działać z tym. Raczej nie będę pokazywał, jak będę centrował, no bo to nie jest obiektem naszego dzisiejszego filmiku. Koło wycentrowane. Jesteśmy w okresie poświątecznym, także u mnie się pojawiła na ścianie nowa wycieraczka. Home is where motorcycle is. Dom jest tam, gdzie motocykle są. Albo jest. Eee, no. Wycentrowałem to według mnie dosyć dobrze. Biorąc pod uwagę, że jest to stuletnia felga, nie dzisiejsza, też ona była zmęczona życiem i no, była w, w epoce, no, ściągana opona breszkami, no i dostała po dupie. Mogę tutaj pokazać, jest jedna taka odchyłka. O, tutaj. Idzie, idzie, idzie i hop ucieka. Hop, hop, hop. Jeszcze jedna gdzieś była taka. O, i ku-, tu kolejna. Czy ktoś próbował. Już, już, już. Tutaj. Edge. Nie wiem, czy na filmie widać. Hop, hop. Ktoś próbował to ściągać pryszkami. No wiadomo, no w tamtych czasach nie było wulkanizacji, jaką my tu teraz znamy. Więc ktoś miał prawo. Wszystkie szprychy są naciągnięte z jednakową siłą mniej więcej. Wszystkie brzmią tak samo praktycznie. No i co? Bardzo minimalne odchylenie na boki jest. No biorąc jeszcze pod uwagę, że jest rawka troszeczkę nagięta breszkami e, przez ilość przekładanych przez nią opon, e, no to na to się nie patrzy, bardziej się patrzy na całościowe bicie. No i też troszeczkę jest góra-dół. E, kumpel ma do mnie wpaść już tutaj po filmiku. Jeszcze zobaczyć, on tu tak się zajmował centrowaniem od rowerów kół. Dosyć dobrze to umie, no to mi jeszcze ewentualnie poprawi. E, ja to na razie tak zostałem, jak ja to zrobiłem teraz. E, I, i zaraz pokażę, zakręcę. Według mnie, no to już przy siedemdziesięciu godzinach to nawet nie będzie czuć. Ale wiadomo, człowiek dąży do perfekcji. Może jak się kiedyś znajdzie w jeszcze lepszym stanie niespawana rawka, niepopękana, w dobrym takim e, oryginale, no to wtedy z wielką chęcią kupię i sobie podmienię, jeżeli będzie lepiej to zrobione. To, to zawsze można wymienić. Ważne, żeby było dobrze zaplecione i, i, i trzymało. Tak to wygląda. Zrobię przybliżenie. Hop. Z drugiej strony. No to też jest oczywiście jeszcze na konusach. Także to też ma jakieś dodatkowe swoje milimetrowe luzy. Jakby tam wbić łożyska. Bo te, te konusy, które tam są wbite, to jest tragedia. To nad tym będę musiał jeszcze pomyśleć. Ale jakby się wbiło łożyska, no to w tym momencie, albo dałoby się nawet niewyjechane konusy, no to bicie byłoby jeszcze mniejsze i ten szum, który słychać. Okej. Co tu można jeszcze więcej powiedzieć? Teraz dajemy oba koła przód i tył do malowania. Eee, ja albo tutaj urwę filmik i już to wrzucę, albo jeszcze wrzucę filmik po malowaniu kół. Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie tylne koło nie zapataliśmy na filmie, bo udało mi się kupić od takiego poczciwego człowieka znajomego, który no, jeździł na tym kiedyś kole. E, także tutaj było wycentrowane, też sprawdziłem centrowanie. No, co tu powiedzieć, nawet farba jest położona e, zabezpieczająca. Wszystko tutaj gra. No, jedyne co tutaj nie ma tego, e, tej nakładki, tej obejmy, jak zwał, tak zwał, którą zaraz tu wbijemy. I będzie też szła cała e, piasta, no w sumie całe koło do, do malowania, piaskowania. Damy sobie trochę smarowania i po wewnętrznej stronie naszej obejmy. Tu mam taki specjalny przyrząd do wbijania. Jeszcze tylko go sobie trochę zmodyfikujemy, żeby mieć, mieć o co uderzać. No, teraz może być. Jeszcze miedzianym młoteczkiem.
No i mamy wbite. Koła są gotowe do malowanka.